Cieszymy się bardzo, że jest Pan naszym gościem w studio Telewizji Republika poprzez Skype.
Here in uh, our uh, studio via Skype communica- communication. Doctor Friedman, uh, yesterday
Thank you for having me.
Panie doktorze,
we've been having a presidential election in Poland. Uh, the result uh, is a surprise uh, for the Polish uh, media.
wczoraj odbywały się wyniki wybory prezydenckie w Polsce. Wynik jest niespodzianką dla polskich mediów.
In your opinion, since uh, twenty-five years ago the communism collapsed in this part of the world, uh, does it make any difference who is the president of a major country in the Central European plateau?
Pana zdaniem, ze względu na to, że dwadzieścia pięć lat temu upadł komunizm w tej części świata, czy tak naprawdę ma znaczenie, kto będzie prezydentem dużego kraju w, na tej nizinie środkowoeuropejskiej?
Well, of course, it makes a difference. How much is the other question.
Oczywiście to ma znaczenie. A, a jak bardzo ma znaczenie, to inne pytanie.
In terms of domestic politics, I think it may have some substantial uh, influence.
Jeżeli chodzi o politykę wewnętrzną, może mieć to znaczący wpływ.
However, in terms of foreign policy, Poland is Poland.
Natomiast jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, Polska to Polska.
It is between Germany and uh, Russia.
Polska znajduje się między Niemcami a Rosją.
It is uh, allied with the United States. I mean, these things I don't think are gonna change by a new president.
Jest sojusznikiem Stanów Zjednoczonych. To się nie zmieni ze względu na prezydenta.
In your book, The Next uh, Decade, this is the Polish edition of this um, book, uh, you are writing about this uh, strategic situation of Poland in the Central European plateau.
Pana książka, Następna dekada, to polskie wydanie pana książki. Ta książka, w której pisze pan o sytuacji strategicznej Polski na Nizinie Środkowoeuropejskiej.
Why is it important uh, from the point of uh, view uh, of United States to have a uh, strategic alliance with Poland?
Dlaczego jest to ważne z perspektywy Stanów Zjednoczonych, by mieć sojusz strategiczny z Polską?
Well, for a hundred years, the United States has had a fixed strategy not to allow a united Europe under a hegemon.
Od stu lat Stany Zjednoczone mają bardzo klarowną strategię. Nie pozwolić na to, by zjednoczona Europa była hegemonem.
We fought the First World War to prevent that.
W czasie pierwszej wojny światowej udało nam się temu zapobiec.
We fought the Second World War to prevent that. And really, we fought the Cold War to prevent it.
W czasie drugiej światowej również się udało. I tak naprawdę udało się to w czasie zimnej wojny.
A united Europe under a single aggressive hegemon is a danger to American national security.
Zjednoczona Europa pod jednym agresywnym hegemonem jest niebezpieczna dla bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych.
Russia, of course, is not that greatest danger yet, but we've learned to act early rather than late.
Rosja oczywiście takim wielkim niebezpieczeństwem nie jest, ale nauczyliśmy się, że lepiej działać wcześniej, a nie później.
And in this relationship, in this blocking of the, the hegemon, the greatest danger to the United States, of course, is a German-Russian alliance.
Ta relacja, blokowanie hegemona, oczywiście największe niebezpieczeństwo dla Stanów Zjednoczonych to sojusz niemiecko-rosyjski.
We've seen those in the past. They have not been necessarily good.
Widzieliśmy to już w przeszłości.
This may be different.
Nie do końca się to dobrze skończyło.
But in dealing with this, obviously Poland is a central uh, figure, uh, a central uh, player in this.
Radząc sobie z taką sytuacją, Polska oczywiście jest dużym krajem Europy Środkowej, jest graczem w Europie Środkowej w tej grze.
So if our concern is the reemergence of Russia and a potential, even though distant, possibility of a relationship with Germany, our relationship with Poland must be deep and strong because our interests are very much aligned.
Zatem czy mamy do czynienia z ponownym pojawieniem się Rosji? I czy istnieje potencjalna możliwość relacji Rosji z Niemcami? Nasze relacje z Polską muszą być silne, muszą być głębokie, gdyż nasze interesy są bardzo mocno zbliżone.
Such a development would endanger Poland.
Tak, tego typu rozwój, który będzie niebezpieczeństwem dla Polski, będzie też
It would also endanger the United States.
So why the um, uh, ballistic missile shield uh, didn't work out?
niebezpieczeństwem dla Stanów Zjednoczonych. Dlaczego w związku z tym
This is also one of the things that you are writing in your book.
system obrony przeciwrakietowej nie zadziałał? To jest jedna z tych rzeczy, o której
In your
Because the ballistic missile shield didn't protect Poland or anyone against anything.
pisze pan w swojej książce. Dlatego, że tarcza przeciwrakietowa nie chroniła ani Polski, ani nikogo przed niczym.
Uh, if Iran gets a nuclear, uh, gets a nuclear weapon and a missile, they're not going to attack Warsaw.
Jeżeli Iran dostanie broń jądrową i będzie posiadał tego typu głowicę, nie będzie atakował Warszawy.
If the Russians decide to use missiles against Poland, the shield wouldn't fly.
Jeżeli Rosjanie podejmą decyzję, żeby atakować Polskę, również ta tarcza tego nie zablokuje.
Uh, Poland didn't need a strategic missile shield.
Polska nie potrzebowała strategicznej tarczy przeciwrakietowej, potrzebowała czołgów, śmigłowców i żołnierzy.
It needed tanks, it needed helicopters, it needed soldiers. The problem you Face is on your eastern frontier.
Problem, który przed wami stoi, znajduje się na waszej wschodniej granicy.
It is a conventional problem, and spending huge amounts of money either by the United States or by Poland on that sort of defense did not increase Polish national security.
Związany jest z, jest problemem o charakterze konwencjonalnym, a wydawanie ogromnych pieniędzy przez Stany Zjednoczone albo przez Polskę na tego typu system obronny nie podniesie i nie podniósłby bezpieczeństwa Polski.
You write about the political message uh, or the geopolitical message uh, that was uh, sent uh, to Russia uh, with this idea of uh, this ballistic uh, shield.
Mówi pan o przesłaniu politycznym czy geopolitycznym, które zostało wysłane do Rosji z tym pomysłem tarczy przeciwrakietowej.
Uh, what, what was the meaning of this message?
Jakie było znaczenie tego przesłania?
The meaning of the message was we were not going to do anything serious to protect Poland.
Przesłanie związane było z tym, że nie zrobimy nic poważnego, by chronić Polskę.
The only thing we would do is put an extremely expensive shield that could not protect it against Russian aggression, could not protect it against Russian missiles, uh, in place.
Jedyne, co byśmy zrobili, to ustanowić jakąś niezmiernie drogą tarczę, która nie mogła bronić przed agresją rosyjską, nie mogła bronić przed pociskami z Rosji, a była tak naprawdę sygnałem słabości, nawet jeżeli mieliśmy na myśli sygnał siły.
It was a signal of weakness, even though we meant it as a signal of strength. For Poland, it was a symbol of American commitment, but it was not the symbol, but it was not a reality of American commitment.
Dla Polski to był symbol zaangażowania Stanów Zjednoczonych w Polskę, ale to nie była prawda. To nie było prawdziwe zaangażowanie amerykańskie.
Uh, the commitment that you need from the United States, you are now beginning to see unfold.
Zaangażowanie, które jest wam potrzebne ze Stanów Zjednoczonych, to zaczynacie w tej chwili widzieć.
That is a real conventional capability.
Ono się teraz pojawia. Chodzi tutaj o prawdziwe zdolności konwencjonalne.
Stratfor, uh, in one of its uh, notes a couple of uh, weeks uh, ago, was writing about the coming back of uh, Washington to the Cold War strategy.
Stratfor w jednym ze swoich materiałów sprzed paru tygodni pisze o powrocie Waszyngtonu do strategii zimnowojennej.
General Hodges was visiting a couple of sites in this uh, region of the world.
Generał Hodges odwiedził kilka obiektów w tym regionie.
Uh, and now we are seeing it developing.
I teraz widzimy, że sytuacja się zmienia.
What is the difference between, between the first idea that we talked about, the strategic uh, shield, and the idea of development of the conventional forces in this part of the world?
Jaka jest różnica pomiędzy pierwszym pomysłem, o którym mówiliśmy, czyli o tej strategicznej tarczy antyrakietowej i idei rozwoju konwencjonalnych sił w tej części świata?
Well, the issue of Ukraine is fundamental to Russia.
Temat Ukrainy ma znaczenie zasadnicze dla Rosji.
It is its buffer. It cannot simply ignore it.
To strefa buforowa i nie można tego po prostu zignorować.
The United States, of course, Poland, they cannot combat Russia in Ukraine except for politically and by some other means.
Stany Zjednoczone, co oczywiste, i Polska nie są w stanie walczyć z Rosją w Ukrainie. Po prostu innymi środkami można działać.
So what is the frontier between if Russia reemerges, and it still is an if, and uh, the West?
Jaka jest w związku z tym granica? Jeżeli Rosja miałaby się ponownie wyłonić, a cały czas mówimy tutaj o jeśli, czyli o pewnym warunku, i gdzie wtedy znajdowałaby się ta linia?
And that line runs from uh, Poland uh, down to the Black Sea, and that line is what the United States is really focusing on.
Między Polską, w dół do Morza Czarnego i linia ta jest tą linią, na której teraz koncentrują się Stany Zjednoczone.
Uh, Ukraine is much too big, and the United States is much too far to deal with that.
Ukraina jest zdecydowanie zbyt duża, Stany Zjednoczone są zdecydowanie za daleko, żeby sobie z tym radzić.
It has to have an alliance structure. NATO is not that alliance structure. It is going to be an alliance structure led by Poland, and it has to be one that can defend any further movement of the U S in Europe.
NATO nie jest tą strukturą sojuszniczą, a to musi być struktura sojusznicza, która, na której czele by stała Polska.
What is the meaning of this uh, Central European plateau in terms of the world geopolitics?
A jakie jest znaczenie Niziny Środkowoeuropejskiej, jeśli chodzi o geopolitykę świata?
Well, the frontier between what we will call the European mainland, the European Peninsula, uh, this is, this is this line of which Poland stressed on the most Place, the European plain.
Granica między tym, co nazywamy głównym kontynentem europejskim, a resztą, to jest ta linia, gdzie Polska znajduje się w miejscu, które jest naprawdę niebezpieczne, czyli ta nizina środkowoeuropejska.
And because it rests in this uh, European plain, it is invariably a center of conflict.
Z całą pewnością to jest centrum konfliktu.
So if we are seeing the reemergence of Russia, which we have discussed, uh, and the United States has an interest in making sure that Western Europe doesn't become amalgamated with this, the European plain is, is the heart of the matter.
Jeżeli w związku z tym widzimy ponowne wyłonienie się silnej Rosji, o której rozmawiamy, a równocześnie Stany Zjednoczone są zainteresowane tym, żeby zagwarantować, że Europa Zachodnia nie stanie się z tym mocno związana, wówczas nizina europejska będzie sednem.
It's very difficult to attack the Carpathian Mountains. It can be done, but it's, it's more difficult.
Bardzo trudno jest prowadzić atak przez Karpaty.
But the North European plain historically for Europe, ever since eighteen seventy-one and even before that, has been the line of attack both from the east to the west and west to the east.
Było to już robione w przeszłości, ale jest to trudne. Natomiast północna Europa jest ważna w Europie jeszcze od tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku i nawet wcześniej. To była linia ataku zarówno ze wschodu na zachód i z zachodu na wschód.
And sitting in the heart of that is Poland.
A w środku tego obszaru jest Polska.
Eight years ago, Józef Piłsudski, the father of the Polish independence, died.
osiemdziesiąt lat temu Józef Piłsudski, ojciec polskiej niepodległości, zmarł.
Uh, again, Stratfor was writing and was um, uh, writing about the Intermarium idea, the old idea of not only of Józef Piłsudski, but Józef Piłsudski was uh, one of the people who were trying to apply it.
I znów Stratfor pisał o idei e, Śródziemnomorza, e, czyli Józef Piłsudski taką ideę Międzymorza starał się ustanowić.
Do you think that this idea is uh, vital again?
Czy ta idea ma teraz znaczenie?
It's unfolding. Uh, once Russia collapsed, the Soviet Union collapsed, the what we used to call Eastern Europe reemerged.
Ta idea się oczywiście rozwija i zwróćcie na to uwagę. Gdy Związek Radziecki upadł, gdy upadła Rosja, używaliśmy określenia ponownego ujawnienia się Europy Wschodniej.
It reemerged in a world where Germany and Western Europe was not particularly committed, didn't expect to have to defend the frontier.
Niemcy i Europa Zachodnia niespecjalnie w to były zaangażowane, tak naprawdę nie chciały specjalnie tej granicy bronić.
But of course, that frontier is for centuries the, the, a flashpoint between uh, these two regions.
Ale granica ta od setek lat jest punktem zapalnym między regionami znajdującymi się na wschodzie kontynentu.
Piłsudski saw this after World War One, and he basically said, we can't rely on the Germans, we can't rely on the Russians, we have to rely on ourselves.
Piłsudski to widział po pierwszej wojnie światowej i on generalnie powiedział, nie możemy polegać na Rosjanach, nie możemy polegać
And he had an idea.